Witam was w pierwszym odcinku WOTA, czyli World of Tanks.
Co mi wypił serce.
Ze mną jest Przemo.
To moje ostatnie słowo.
Ja jadę pierwszym tierem, bo chcę mieć szkolenie załogi na sto procent.
Rozumiem.
Ale mam piątki jakby co, nie? Żeby, żeby nie pomyśleliście, że, że, że mam sobie jedynki, że, że dopiero zaczynam, nie? My nie mieliśmy, on powiedział, że my nie mieliśmy nagrywać od początku, bo początki były straszne. Ty jedziesz inaczej, ja jadę inaczej.
Byłeś przeciwny naszej obecności. Byłem niesłuszny. Gdybym miał tam lądować, już dawno bym jego nie uratował. A angielskie prawo? Sądzę, że jeśli raz złamali dane słowo, ich prawo przestaje na słowo obowiązywać. Zmieniło się.
Mam tylko trzynaście F P S w tej grze, ale to i tak dużo jak na tą grę.
I dlatego to nie zaskoczyło.
Gdyż ponieważ... E,
Znak lepszy niż nasze życie. I więc każdy decyduje za siebie. Posiada zawiadomienie. Wyjdziecie od północy. Przedrzecie się przez
na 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 na
Ruszy na północ, a po przejściu przez góry na południowy wschód.
na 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 na.
Mały Pominiecie strażnicę i patrole.
Prawie, no nie, no.
Nie mamy rodzin, zostaniemy tam
Na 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 na.
Nie idziesz z nami? Mam kartę. Ty tam
Jeszcze będę musiał to nagrywać.
Owszem, nie obraź się, ale potrzeba mi
Albo nie. Mm. Y, mój kolega Przemo stracił właśnie czołg. Czyli powiedzmy, że jest gorszy ode mnie. Eee.
Powodzenia.
Czołg. Jakiś.
Odbiór John, zostajesz? Rakiety są zbyt liczne, a nas tylko dwóch.
Jedziemy na bazę wroga, nie będziemy się cacić, teskować czy coś. Dzięki za uwagę. Ostrzeżenie czy coś. Coś, coś, coś. Dam ci coś, a ty mi się odwdzięczysz i dasz mi coś. Coś, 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 coś. Dobra, jesteśmy przy bazie. Witamy przy kościele zniszczonym. Czy tam katedrze. Co?
O, ja przegrałem, ale ma, na pewno wygramy to. Bo ten filmik trwał trzy minuty, więc go trochę e, pogadamy sobie jeszcze trochę, dopóki się nie skończy bitwa. Mm, co tam powiesz, Przemo? No, woła mnie do garażu, ale ja zaraz pójdę. Gdyż, gdyż iż ponieważ mm, chcę, żeby był fajny filmik taki pięciominutowy. A nie trzy i pół, nie? Rozumiecie? Eee, już mamy wygrane, ale co tam, nie? Wygraliśmy, jeno. Nie. No. Teraz tak. Nagrywamy drugi raz malinówkę. Ja, jak będzie, jak będziecie chcieli, jak bacie, to powiedzcie, że chcecie oglądać, bo ja tego nie będę kręcił, jak, jak nikt nie będzie chciał tego oglądać, nie? Najpierw powiedz mi, bo nie będą słychać na pewno.
Potrzymam się.
Ile łapek?
Dlaczego zabierają mojego białego sokoła? Chłopcze w kobiety
Jak będzie dziesięć łapek w, łapek w górę przy tym filmie, nie, powiedzmy pięć łapek w górę przy tym filmie, to Przemo będzie y, grał y, na, na maksa wszystkie czołgi prawie na koncie swojego brata.
Zabierają mojego białego.
Tak powiedział, nie? Ja tylko mówię jego słowa. Nie wiem, czy dotrzyma obietnicę, ale powiedzmy, że tak.
Na polu W Z. Szukaj w białym Jest winny podżywania wybuchów. Zostanie osądzony
O, może podać. No. Ja jest jedynka z piątkami, jeny jo.
Czy tak zasługuje to sądzę?
Dobra.
Duncan jest wiedział, czego czeka. Nie powinien się prosić o wstawiennictwo. Nie prosił. A te słowa
<laughs> Nie dadzą rady pięćset łapek.
nie
Jak ja mam pięciu widzów, to jak pięćset łapek mogą?
w interesie człowieka. I skoro to diagnoza
Tak, nie miałem szans tak.
i go podejmowali,
Na razie sikam w kolejnych filmach.
działali bez żadnego w ogóle. Wydzierali ziemię w puszczy własnymi rękami.